Ej, dobra, co wy na to, że teraz na Build Battle chodźcie?
To nie? Nie.
O, tak, neftowe rzeczy!
Nie.
Ale to neftowe rzeczy będą same.
Build battle.
No, to jest challenge, budować rzeczy w kształcie neft.
No tak, tak, bo ja narysuję.
Ale musi być wszystko neftowe. Na przykład kwiatek to musi być neftowy kwiatek.
To będzie neftatek.
To budujemy wszystko w postaci neft.
Tak, ja jest.
I głosujemy same legendary na siebie.
Neft.
Tak.
Ej, oby, oby był piecyk, bo ja
Tak. Tak, tak, tak.
Zero
A
mam fajny
ustawionego.
na resztę, a na, a na resztę słabo, a na, na nas legendary.
pomysł.
To, tak się wygrywa.
Oby był piec, piec, bo ja mam fajny pomysł na piec.
Ej, a na, nadal, nadal jest ta, ta zasada, że jak się napisze sub dla Gorgola, to jest legendary.
I te, za, jeżeli nie będzie to neftowe, to dostajecie wielka kupa.
A mogę po prostu napisać neft jest fajny, bo nie umiem budować?
Nie, musisz budować neft.
Nie.
E,
A mogę zbudować napis neft,
Nie, neft to
też temat.
żeby stało się to?
zebra! Ej, neft to zebra!
Enderman!
Proszę, neft to zebra! Musi...
Enderman!
Ja, ja, ja pisałem razy
Weźcie kubek.
Nefterman!
pięć.
Ja Neftermana
Weźcie kubek.
Neft to zebra.
buduję.
N- Nie, Nefterman.
Kubka, kubek weźcie.
Nefterman.
Proszę, Nefterman!
Weźcie kubek.
Ne, neft to zebra.
Nie!
No nie, no.
Zebra.
Nie, zebra!
Dobra.
Boże.
O nie.
Ale czekajcie, a mogę narysować głowę? W sensie na...
O, to wygląda jak zebra.
To, no ale przecież budujesz nefta.
Neft to zebra!
Nefta budujesz.
Neft to zebra.
No nie, buduję zebrę, tylko że będzie miał jakby głowę nefta, nie?
Nie no, to do bana taka zebra.
<laughs> To genialne.
Ej, czemu nie ma
No jak to?
To dobra jest.
białej wełny w jeden osiem?
To ja zrobię lepszą, zobaczycie, co to znaczy neft.
Czemu nie ma białej? Okej, nie, ja zbuduję nefta walić. Nie, ja nie umiem.
A ja zbuduję zebrę nefta.
Jest biała wełna, tylko się nazywa wool, a nie white wool.
Co za...
Wiecie, zebra musi mieć też paski, neftowe paski.
Ej.
Ej, że... <gasps> zrobię granitową podłogę.
Zrób nefta.
Zrób...
O, dobry pomysł.
Zmień podłogę.
Nie dziękujcie.
Nie wiem, jak ci zebramy paski, to tam idzie.
Neftowe paski. Innego nic.
A, to jak to się ma?
Neft ma paski?
A jak było kowadło?
Anvil, byczku.
Anvil.
Anvil.
A, dobra, dziękuję.
Yy...
Zobaczycie, co to znaczy stwierdzenie neft.
Cool.
Ej, zebra ma ogon jakiś dłuższy?
Nie, to jest żart. Ja
Tak.
Ta, ma.
narysowałem na razie ta, taką flagę Polski, tylko że z czarnym tym, z czarnym paskiem.
Co? Jeszcze trzy minuty tylko. Ja nogi dopiero
Ej, niech ktoś zrobi nefta na drodze takiego jako zebrę.
To jeszcze zdążymy.
Zamiast pasów, to niech będzie neft.
No i super.
Mhm.
Moja zebra jest gotowa.
Ej, ej, ja w sumie, w sumie właśnie taki miałem plan, żeby zrobić pasy.
Ej, moja zebra jest już gotowa.
No to zrób. To moje jest piękne, zobaczycie.
To będzie nowy mem.
O Boże, jeszcze mi się na farcie udało ten zrobić na pięć kratek.
O, jeszcze...
Czyli tyle, ile potrzebowałem, nie patrząc.
Nie wiem, ja, ja, ja po prostu spamuję. Ja, ja po prostu spamuję bloki. Ja robię nefto zebra, ale całe pasy. Nie, co ja zrobiłem?
Czekajcie, jak był...
Nie no, to tutaj zrobię tak.
Eee...
Nie, ja nie umiem budować. Przepraszam wszystkich, którzy muszą to oglądać.
Produkujemy neftowe rzeczy, neftowe rzeczy.
Spokojnie, nie widać tego na odcinku, bo widzą tylko, jak ja buduję.
Ej, to było?
<laughs>
<laughs>
To mojego nie pokazuj, okej? To, to będzie dobry plan. W sensie, wiecie, wiesz, żeby
To zabluruję.
Ej, a jak był ten, to co się pali, ognisko, jak było ognisko?
tam mózgi nie wybuchły, wiecie. Żeby mózgi nie wybuchły. Campfire.
Nie ma ogniska tutaj.
Ale nie ma tego w jeden osiem. W sensie nie, w sensie nie ma ogniska w jeden osiem.
Aha, dobra, A jeden osiem, tak, dobra, to never mind.
Druga sprawa. Never mind. I ja, i, i...
Never mind.
Co to znaczy never mind?
Nieważne.
Nie myśl.
<laughs> Nie myśl.
Wcale sobie nie żartowało. Nie myśl, dokładnie, to jest to. Jest to. Ej, ale patrzcie. Derp, chmurka dwa.
Nowicjusz, Neft, Skarmander, Kozi, Kebab, Montić, Amator, Gorgol. <laughs> Jezus, to jest...
I ty, <laughs> co to za skam?
Amator Gorgol.
No patrz, ale patrzcie na tego, Natała, a Natała po prostu, patrzcie.
Ej, jaką twarz ma neft, bo zapomniałem.
Ej, ale moja zebra będzie chyba lepsza.
Gorgol jest amatorem, a nowicjuszem jest Neft.
Tak mi się wydaje.
Ale amator to lepiej niż nowicjusz.
Okej.
No wiem, ale i tak.
Moja zebra jest dosyć spoko.
I, i tak to chciałem zobaczyć kiedyś.
Y
Okej.
Co?
Spoko.
spoko.
Nie, no ja, ja nie zdążę tego zrobić.
Masz piękne marzenia.
Ja już mam zrobione.
Jeszcze czterdzieści sekund! Co?
No.
Nie, no ja, ja nie zdążę tego zrobić.
No, czterdzieści sekund.
No ja muszę, nie no. To się, nie wiem, ja sobie...
Nie, no ja nie zdążyłem, ambitny byłem za
Moja zebra jest nawet spoko.
Ja zrobiłem nefta na łące.
bardzo.
Moja zebra jest nawet spoko.
Czekaj, brown wool.
Moja też.
Spróbuję, spróbuję zrobić szybko nefta. Ej, czekajcie, zdążę chyba tego nefta zrobić. Neft, proszę, zdąż się zrobić.
Neft.
Co to jest?
<laughs> Neft zdąż się zrobić.
To jest najgorszy neft.
<laughs>
<laughs> Neft zdąż się zrobić.
O, ale ładnie zbudowałem, dużo zdążyłem.
Nie, no to jest personel teraz na...
Nie no,
Aha.
O!
super, świetnie!
To niezła, to nie, to niezła zebra, to niezła zebra.
<laughs> Name tak zebra.
To niezła zebra.
To jest to, czego potrzebowaliśmy. Jeszcze ma name taga.
To jest, ale jest kreatywny.
D T I! Miał być leftowe!
Zebra.
<laughs>
A nie ice.
Uj, wielka, wielka kupa.
Ej, jak coś ja już jestem, nie?
To nie jest neft, to nie ma nefta.
Właśnie.
A to nie ma nefta.
Nie no, kozackie.
O!
To jest to,
Co
To jest neft.
czego potrzebujemy.
to jest? Co, co to niby jest?
To jest neft.
Jezu!
Wow.
No co to?
O, to jest neft akurat.
Aha.
To jest neft.
<laughs> Dobra, legendarny.
To jest neft.
Legendary. Ale
Ale ten neft jest straszny, on jest creepy.
Legendarne.
mój neft jest jaki ładny, zaraz
To jest naj...
My na
Nie, to jest...
zobaczycie.
razie świerek gramy Build Battle.
To jest najlepszy... Ne- O!
O kurde!
pięćdziesiąt cztery punkty neft!
Co jest? Ciężki trochę temat, serio, wygrać.
O, to moje.
Co to jest?
<laughs> Legenda.
Co jest?
Neft ma zeza.
Nie, no to jest... To jest złe.
To jest piękne.
Ej, czemu Kozi ma, ma mniej punktów ode mnie?
<laughs>
Co jest?
Wow.
<laughs>
Nie.
Ale kreatywnie.
Co to jest?
O mój Boże.
Dobra, daję okejkę, bo to jest
Ja dałem
To jest, to jest jakaś,
To jest
legendarny.
to jest
cudowne.
piękne.
kupa, to jest kupa totalna.
To jest piękne.
Okej.
Chmurka. Ty no nie mówcie mi, że ja to wygram, to będzie głupie. Jak, jakbym to wygrał.
To jest kot!
To jest kot.
Ale ładny w miarę.
Kot.
Wielka, ale wie, dupa, koty są brzydkie.
Nie, no to jest słabe.
Ale nie, mało dopracowania.
Koty są brzydkie.
E, fajne, fajne.
Kupa.
To
Fajne?
Nie no, ale to nie jest zebra.
jest ty!
Kaktusek. Dupa kaktusek.
O, jak coś jest nie na temat, a ma po pięćdziesiąt punktów.
No.
Dokładnie.
<laughs> Co to jest?
Eee, cicho. Cicho, ja, ja zbudowałem idealnego nefta.
O kurde, ale, ale.
To jest na, neft jest na temat. Przecież.
No bo neft to jest wszystko, rozumiesz?
Właśnie.
Neft to jest zebra.
O!
O, no to jest...
To nie moje. To jest, go, to jest gąsienica neft.
<laughs> Nie.
Ej, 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 to jest gąsienica neft dla mnie.
To jest neft fast.
Legendarne.
Legendarne.
Kończcie dwadzieścia osiem.
Mon... O.
Fuck.
Ej, czy ja mam pięćdziesiąt cztery.
Nie ma Znowu.
To jest nefta, jak nic. To jest nefta.
Znowu neft.
<laughs>
To jest neft sto procent.
Znowu neft. Ja nie mogę. Neft kot.
Czemu ty...
Nie.
No, bo klikałem w myszkę.
czterdzieści sześć.
Co?
To jest legendarne, no moje,
Nie gadaj, że znowu...
Ale, ale
dziękuję.
Znowu tak.
wyobraź... Ej, ładny ten serio.
Nie. A to jest, ale to jest, ale to jest, ale czemu to nie ma pasków?
No piękne.
To nie jest zebro neft.
Ma paski!
To są same nefty.
Ale nie, ale nie neftowe, to nie są neftowe paski.
Nie ma.
To są same nefty.
No są. <laughs>
To no nie mówcie mi. Aha! No nieźle! <laughs> Czy ja wygrałem w czymś takim?
Ja nie mogę.
To jest memiczne.
Jeszcze jedną, proszę.
Zebra afrykańska.
O! Ej, polskie community, polskie community. Na, na, na,
Ja zatryszki dostaję.
O Boże, cudo.
Kościół.
neft, tak, neft to drzewo, neft to drzewo,
Drzewo! Drzewo!
Drzewo.
neft to drzewo, neft to drzewo.
Ale wiecie, że to od razu wygra.
Na stówę. No właśnie, ja dałem, ja dałem, ja dałem tego
Bo jak wszyscy... Bo wiecie, ile tu jest osób?
Jest!
raz.
Dobra.
Raz.
Jest, a ja dałem raz osiemnaście głosów, ja pierdzielę.
Drzewo.
Nefto! O kurde, ale mam epicki pomysł na
Eee,
Ja też.
nefto drzewo. Też ja, ja zrobię pień i
A jak się pisze liście?
Co?
dam
Leawest.
Jak są liście?
mordę na nefta.
Li Lives.
Leawest.
Le...
Nefto zebra to był najlepszy na świecie.
eee, e, jak była tabliczka, bo ja upośledzony jestem.
Sign.
Ej, ne, ej, Neft będzie miał bedrockowe oczy, to jest najlepsze.
Upośledzony.
To jest creepy neft.
A nie, mój neft to był top jeden, co nie? W sensie, jak, jak, jak to moje wygrało? To jest moje pytanie.
Czemu tylko cztery minuty? Jeśli się zacząłem.
Gościu, nefta, to już trzeba budować nefta.
<laughs> Ja też.
<laughs> Neft to piesa, no, zrobiłem. Okej, to będzie, to będzie idealnie pasowało.
Nie umiem budować.
Hmm, neft, okej, neft ma włosy jak dżungla.
Okej.
K W. <laughs> Co to jest?
Okay. <laughs> Ja bardziej mi ośmiornicę przypomina, ale...
A to, ej, ale to moje drzewo będzie dosłownie jak drzewo.
Moje też.
M- moje to będzie nefto drzewo.
A to nie, to moje będzie neft.
A,
To, bo, a je, bo my mamy nefta budować, nie drzewo.
a może zbudujmy domek na drzewie?
Nie, no drzewo budujemy.
Zbudujmy nefto drzewo.
No to
Gdzie mieszka Nef?
Drzewie nefta.
kto co chce, to buduje, okej, po prostu.
Nie, to jest przepiękne, co ja zrobiłem.
Nie no, ja się chyba nie wyrobię z tym.
To jest fatalne, ale i tak jest przepiękne.
Też.
Z całym,
Słucha ktoś Blackpink.
Trzy minuty tylko, ja nic nie mam.
dlatego zrobiłem niektóre.
Nie wiem, ja...
O nie, niechcący kliknąłem na jedenaście.
Ja sobie... Ja... No to masz, masz full screena. Czy tam...
Wiem, niechcący. Ale nie, mini screena.
No, no to... Nie wiem, ja zawsze... A, w sensie nie wiem, ja zawsze gram na full screenie.
Ja też. Ja nie wiem, jak można grać na nie full screenie.
W sensie, znaczy, no tak, no.
No. Ja kiedyś nie wiedziałem, że takie coś istnieje, ale nieważne.
<laughs> Jak można grać, gra, grać nie, nie, to jest idealne, co ja narys znaczy narysowałem, co ja zrobiłem. To będzie White Pepo Creepy Neft.
Oj.
Tak, to będzie White Pepo Creepy Neft.
O, ale to będzie creepy.
Oj.
O kurde! Mój neft wygląda jak stara babcia.
O Boże, ale to jest creepy.
Ten śmiech, Boże, śmiech psychopaty.
Ja pierdzielę.
O Boże.
Śmiech psychopaty.
Ja, ja nie mogę.
Widzicie, to jest, to jest śmiech żółwia.
Psychopata wśród nas. There is one psychopata among us.
Tak. O, świrek dołączył.
Nie, ale ten neft wygląda jak, jak, jak jakiś psychopata bez kitu. <laughs> Psychopatyczny neft.
O Boże, ale to jest creepy, co ja zbudowałem. Nie chcecie wiedzieć.
Nie no chłopie, moje to jest... Co? Nie, okej, to, to źle wygląda.
O nie, ja nie zdążę chyba.
Ale nie, to jest idealne. To jest perfekcyjne.
O nie, ja chyba się nie wyrobię, ja chyba się nie wyrobię.
Ale co wybudujesz?
No nie, to jest maksymalna wysokość budowania.
Serio? O Boże.
A to będzie coś dużego.
O Boże, <laughs> kozaczek.
No i neft jest jakiś spłaszczony.
Spłaszczony. Jest płaski.
<laughs>
Jest płaski.
Ne neft ogólnie jest płaski chyba. To się wiecie, to jest tak, taka wiewióra.
No, jest w dwa D. Jest w dwa D.
Ej, na perspective modzie ja widzę budowlę innych graczy. S, haki?
Dobra, mój neft będzie płakał.
Ej, ja, ja na perspective modzie widzę ten, budowlę, ale fajnie, cieszę się.
trzydzieści sekund, panowie.
No właśnie.
Czemu? Jezu, go, ej, Gorgol, widzę twoją budowlę, ona jest idealna.
<laughs> Złoto, nie?
No złoto, ci powiem, ja to...
Ej, to nie patrz, żeby nie spoilerować.
No ale nie no, ja to...
Sorry.
Ja to, ja na to, nie.
To będzie na miniaturkę.
Nie no, nie, ale mu, ja, ja, proszę, daj, daj to moje na miniaturkę, to jest takie idealne, po prostu to jest perf.
siedem.
Nie, ja mam perfekcję. Jezu, dobra,
Ale nie,
Dobra, ja, ja, ja
cudo.
ale musisz to zobaczyć, ale musisz to zobaczyć.
mam perfekcyjnie.
Dobra, let's go.
Proszę.
Halo?
Moje to się zesrać.
O.
To jest moje!
<laughs> Kogo to jest?
To jest moje!
Ja nie mogę. To jest piękne.
Legendarne! To legendarne!
Legend. Co to jest?
Co to jest?
Neft. <laughs>
Drzewo.
A, czterdzieści cztery sekundy.
<laughs> Ja pierdolę, oceniajcie normalnie.
Ej, nie, no to jest słabe, a to, to nie jest neft.
Ale gówno. Wielka kupa, fuj.
Ojej, tak mnie oceniacie?
A czemu nefta nie ma?
No ma być neft,
Właśnie.
piętnaście punktów zrobiliście.
no.
Neft ma być.
Nie.
Postawiłeś drzewo i napisałeś drzewo.
Co to jest?
<laughs> No właśnie.
O, o, ale ładne.
Co to jest? To jest ja...
Wow, wow, wow,
Cóż za cudo.
To jest, to jest jakaś, to jest jakaś kupa.
fajne, fajne. Stara to sy, twoja stara to sy.
<laughs>
Praktykant, uczeń, zawodowiec, amator.
Ja nie mogę.
Cóż za
O!
O,
Co to fuj?
cudotwórstwo, Boże święty.
To jest fatalne, nie no.
e, e, okej.
A Willy jak ocenia robota na pięć sekund.
Gorgol, będziesz musiał wyblurować ten czas.
Patrzcie na czas.
Dobra. Ej, w następnej rundzie budujemy tylko nefta.
No bo i tak ja to ciągle robię akurat.
No super.
Nie no, ale ja w następnej rundzie już będę ten.
No nie, gra, tutaj grają dziesięciolatki.
Nie no, świetnie, parasol.
Super. Parasol.
<laughs> Parasol.
Paras, pa,
Czy
Ja koza
parasol,
naprawdę tutaj nikt
zbudowałem.
parasol.
nie umie budować?
Para, parlasor.
Nie wiem, czy ja wygram z moim psychopatycznym neftem?
Ja wygram, czekajcie.
Pala...
O! A nie, to nie to.
Ej, to jest ładne.
O,
O, to jest
To jest ładne.
ładne!
O!
Ale ładne to jest. Nie, to jest
Ej, ale...
epic.
To by z nami nie
mega ładne.
To jest
Dobra, daję fajne.
wygrało.
super.
Nie, daj pupa, żeby nie wygrał z nami.
Legendarne.
Ja daję okejkę, ale nie ma nefta, nie ma nefta, nie można dać legendarnego.
Super.
O dobrze, nefte wygrają. Spoko.
Ej, to, ej, to ma mniej punktów niż ten, niż moje.
No.
Ale moje...
O, też ładne. Też pup.
Ale to jest okejka, to jest
No.
To jest
okejka.
Eee, takie, taka, taka, taka
fajne, to jest fajne.
No
średnia.
To jest po prostu fajne.
takie trochę po prostu gruba akacja.
Okej. W sensie nie umiem budować, to nie.
Czy ja wiem, czy to jest też takie świetne?
Akacja? No tak, akacja.
Adrianek.
O Boże.
Nie, to jest najlepsze na świecie.
Legendarne.
<laughs> Legendarne.
To jest legendarne.
To jest przepiękne, jak mu tu mózg zwisa.
Legendary man. Ej, nie wiem, czy mi Minecraft nie...
Ty!
O, dobra, nie wywaliło, jakimś cudem.
Ej, neftowe na końcu teraz.
Sklejcie.
No to jest.
O nie, okej.
To jest
Nie, mi się to nie podoba.
To jest takie...
Ja nie mogę, ale, ale...
Ja dam okej.
Ej, Gorgol, będziesz musiał zblurować czat, bo tam brzydko piszą.
Ja dam kupę.
Nie no.
Nie!
Nie, nie no, my bez cenzury.
Przybliżaj.
Me...
O!
Jezu!
Ale cudo, Boże.
Ej, go, ej, Gorgol, a, a już ten.
Legendarne.
A, jak,
Legendarne.
<laughs>
jak,
Takim...
Legendarne.
jak, to, jak to działa, że masz społeczność i nie masz monetyzacji?
Bo to od tysiąca masz społeczność monetyzacji,
Ale dzieci.
A.
jeszcze musimy cztery tysiące godzin.
No co?
A, okej. A ta, no racja.
<laughs> Jest
To
Kupa,
e, fajne.
jeszcze
wielka kupa dla
Brzydkie.
jedna czwarta.
że mnie to...
To jest fajne.
Nie no nie mówcie mi, że ja wygram z tym, z tym, z tym nefto.
Wielka kupa.
Nie!
Nie no, ja z tym wygram, naprawdę, ja z tym wygram.
O nie, nie oceniłem!
Nie, bo teraz będzie nefto drzewo, uwaga.
Co to jest?
<laughs>
Nie, to jest,
Legendarne.
To jest legendarne.
to jest
<laughs>
<laughs>
tragedia. To ty w ogóle
Jakie piękne.
Ile to miało punktów?
Gówno.
O Jezu.
Nie, to to jest syf. Ej, ale tu są tryhardy na tych serwerach.
No, a takie buduję.
No, nie umiem się bawić.
No dokładnie.
O, to jest ten, który płacze, bo nie może zejść z drzewa.
O, jakie słodkie.
O. O.
Legendarne.
O, ale nie, ale nie, bo ty, ty chcesz zabić nefta na tym drzewie. Mi się, mi się to nie podoba, że to go tam tam zabić.
Nie!
<laughs>
Mi się to bardzo nie podoba, że to go tam chcesz zabić.
Cała...
Ja.
<laughs>
S, S win, no widzicie, ja to umiem jednak budować.
Drugi raz z rzędu wygrał. Co za ty. <laughs>
G G.
S.